O! Nagrywa?
Nie, Boże, żeby się... Może nagram, czekaj, nie wiem. Zobacz, no, zobacz, co wyjdzie z tego. Zobaczymy, co wyjdzie, nie wiem.
A nagrywanie to będzie?
No zobacz, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no. Kurwa.
Jak będzie Rafałem, to będą chodzić pedały, murzyny, kurwa, i będziesz musiał się, kurwa, zagadać.
Zobaczymy, co mi wyjdzie.
Bo cię, kurwa, zapierdolą nożami. Obczaj. Wyobrażasz to sobie? Tutaj sobie siedzimy, kurwa, to murzyny, kurwa. Jak coś piźniesz, to kurwa zajebie. Rozumiesz to, kurwa? No, u nas akurat nie, ale kurwa. Ale ja też normalnie mówię, ty, ja się naśmieję
Ale mogłem to wiesz, jak nie? To było...
pała, kurwa, Bo oni, człowieku, w Polsce ci zapierdolą.
Piłka tylko bramka. Słuchaj, bo tu jest sucho, nie? O ja, biegnij, biegnij, biegaj.
Nasze kobiety będą gwałcone.
Super.
Nasze kobiety będą gwałcone.
Jest.
Nasze kobiety będą gwałcone. I zabijane. I my też, mężczyźni. Czaisz to, kurwa?
He.
A obczaj jeszcze to. Jak ty mu zrobisz krzywdę, to ty będziesz rasistą.
Idź, biegaj, stój, stój chwilę. Biegaj, biegaj.
Ale dołem.
Sorry.
Jest, moje, moje, moje. Na głowę chciałem.
Ale my nie jesteśmy lepsi.
Daj ja.
Posłuchaj tego, my też nie jesteśmy lepsi, bo widziałeś, co się działo we Włocławku?
Nie.
Jak był mecz, kurwa,
Nie! Blisko. Na główkę.
I podszedł, kurwa, i
Dobra, może? Tego ręka, nie?
Na główkę.
Dawaj.
Double! Dobra.
Ale we Włocławku, kurwa.
To jest trudna piłka, nie?
Daj.
Trzymaj. To jest trudna, taka piłka jest trudna do kopnięcia, nie?
Nie!
Chodzą skurwysyny po naszym świecie.
Pro.
To Zelda.
Pro. Ma wyjść do bramy.
Mogę.
Co ja chcę?
Albo mogłem wyrwać
Jest coś satysfakcjonującego w takiej piance.
A ty tylko. Mogę ja? O, mogę jeszcze raz.
Łatwe
Chwila.
Że dzieci bały się i kobiety.
do Ekspres Krups Sensation Milk to doskonały wybór dla wielbicieli mlecznych kaw i nie tylko.
Teraz się będę tak jak na tym meczu.
Zupełnie nowy system Milk Maestro gwarantuje idealnie spienione mleko, a do tego pozwala regulować objętość pianki bez lęku.
Teraz to będę tak jak na tym meczu strzelał.
Jest też zupełnie nowa karafka na mleko, wygodna w zakładaniu i zdejmowaniu, ale jej największy atut to łatwość czyszczenia. Uruchamiasz automatyczne przepłukiwanie systemu, potem zdejmujesz karafkę, rozkładasz i wkładasz do zmywarki. Voila!
Na główkę próbuję.
Mógłbym jeszcze długo opowiadać o technologii Krups Barista Insight, o 6 przepisach kawowych nie tylko na kawę mleczną, o technologii autoczyszczenia.
Dobra, ale była piłkę. Czekaj chwilę, czekaj. No to do bramki.
Wszystkie te informacje z
Co?
To do bramki.
obszernym opisem znajdziesz w linku pod filmem. Zrób sobie pyszną mleczną kawę w ekspresie Krups Sensation Milk nawet po 12. Uszy tego nie sprawdzają. Kup w supercenie w Media Expert lub na mediaexpert.pl.
Mogę ja na bramkę? Dobra. Moja piłka.
Dopiero, ja, pierwszego.
Daj. Na główkę.
Przyjść wodę, nie ma wodę.
Nie. No fajnie.
To się nazywa długa szyja. Długa szyja. Czarna szyja.
Mogę bronić tak jak będę na tym?
Broń pewnie.
Się
Pewnie, że tak, ja, proszę.
Okej.
Ładnie nogi.
i obczaj. I masz kurwa
Gdzie będę bronił? Na stole? Był gol, no. Piłka stała, chcę obwodem przekroczyć. Jak przekroczyć całym obwodem linię bramkową, to...
Ja teraz będę bronił tak jak tam będę na meczu bronił.
My się po swojemu, nie doskoczy, nie i nagle wyjmuje kosę i cię napierdala. I też uciekasz i śmieszne.
Tak się postaram.
Dobra. Gdzie masz mecz? Kupić rękawice?
Co?
Kupić rękawice bramce nie chcesz? Podanie było.
A!
No, człowieku, też wiesz, jak ktoś przejdzie, kurwa, też nie patrzy na ciebie.
Nie!
No jak idziesz pewnie, kurwa, masz
Moja!
Ej!
tam,
Nie! Daj już telefon.
nie będzie kurwa łatwo, nie?
Nie.
No bo to wiadomo, taka
To zabierzesz stąd ten telefon?
I to nie rób.
A jak się wywali?
Trudno, to skończymy nagrywanie.
sklepu stoi to wiadomo, że wiadomo, że powiedział, kurwa, nie?
Nie.
Ale nie, że łeb w kuchni, tylko normalnie nie patrzeć się i tyle.
Chłop!
Policjant wrzucał mu potem ja sobie taka głowa do góry.
Przyszedłem, no.
Może byli
Nie no, w tym mieście, nie Grzesiu?
Nie. A mogę się
Co?
Jak byliśmy w Mönchengladbach, nie?
No i chodzi, żeśmy się pożarli wszyscy, o to chodzi tylko.
Mordo, jak byliśmy w Mönchengladbach, miałeś jakiś problem z jakimś ciapatem?
Jak pierwszy którego normalnie, to mówię też normalnie.
No to mówię.
Jak mówisz, jak może się kurwa patrzy, to chyba
No, mówię Gerardowi, że jak ja byłem, to żaden się do mnie nie spierdolił, bo chodziłem, ty tak samo chodziłeś przecież.
Tak, no to wiadomo, no jak byłeś normalny, to tak samo Nie myślałem, że to żyję.
Do ciebie się zjebał ktoś w Niemczech?
Kurwa,
Ale ja mówię o tych, o inżynierach.
bo śmieszne, nie? No to nie. No i to podobno Turki, podobno do komputerów, nie? To
Ale kurwa melodia, jak sam nie zaczepisz, to cię nie ruszą, nie?
Jak to?
Mówię, że jak sam nie zaczepisz, to cię nie ruszą.
Tak,
Nawet takich 30 stoi pod tym kioskiem, nie?
nie, no tak.
No właśnie o to chodzi, że kurwa wiesz.
Ale gość nie kurwa.
No tak, a jak ty zawsze stoisz na 20.
Ale kolega wiadomo, jak wkurzony i patrzysz się i coś pleci i kurwa i
No słuchaj, jak jesteś Nie, no właśnie nie.
Ryn den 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 dentalu.
To ty kopiesz, bo ja nie chcę na razie.
Tylko kurwa,
Ja będę na tyłach.
już, idziemy? Co?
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 Na tyłach będę.
Dawaj, biegaj.
Nie,
Sorry, za mocno. Kira, idź do domu zaraz.
Co?
Idziemy do domu, nie?
Czego?
Nie?
Mogę coś zjeść?
No kapę, co tego.
Ja idę coś zjeść.
Przyniosę, przyniosę, coś.
A ty chcesz?
Nie.
A targi.
Czekaj. Mam taki pomysł.
Po 10, po 15 zł.
No, o tą koszulkę.
Tylko to o te sobie kupiłem trochę droższe, bo...
A ty Asicsy
No nie co.
Słucham cię?
Tu zrobię, kiedyś robię przedzenie.
Nie sportu
Telefon kurwa chyba.
Dobra.
Nie krycha.
Tak.
To ze sklepu, to na
W Polsce o takie Asicsy kosztują ze 100.
Już idziemy?
Co?
Już idziemy?
Nie wiem, czy kanapkę, bo głodny, ale nie jak nic, rano ja tylko, nie?
A się zmęczyłam.
No, to trzeba. Mam trzy kanapkę z Linko?
Telefon.
Nie. Ja nie jestem głodny chyba co.
Przerwa na jedzenie.
Ja nie. Trenuję.
To?
Ja się nie wstydzę tego, że
Ja no kurwa idę.
Techniczny futbol. No. Napij się.
Ja. Nalejesz mi do tego wody?
Co?
Wody do bidonu.
No, pijesz herbatę, tak?
No to kupię sobie składkę na skórę, no i tyle.
No. Dobra. Tak mało stało.
To mordo, pamiętasz te moje Nike, które miałem biało-siwe?
Ja się staram kopnąć tak, żeby no nie w telefon, tylko tak po prostu kopię.
Przelej sobie do ciebie, bo mam mało już mam.
Co?
Przelej sobie trochę, bo mi się kończyło.
Ja trenuję. Ja trzy kopy i mam przerwę.
Do bramki trzy?
Tak.
Moja mama.
Zobaczymy, z czego coś wyszło.
Raz.
Ale chyba nagrało szkołę, bo za wysoko było.